Dokładnie.
E, dobra, przechodzimy do y, walki numer dwa, która miała być main eventem, e, od której e, nazwy wywodzi się skrypt, e, na, nazwę, nazwę tej walki przyjęto oczywiście e, skryptowo przyjęto jako Nothing Else Matters. Pokłony w stronę Metalliki przy, przy tym utworze prawdopodobnie wyjdzie Triple H. E, no i cały skrypt dla całej WrestleManii właśnie został przyjęty od tej walki Nothing Else Matters, taki nosi skrypt. E, ta walka, ta, ta cała e, karta na WrestleManię. Oczywiście możemy się spodziewać gdzieś tutaj H B K-a, który dodał tej iskierki podczas ostatniego Raw. Samych porywów e, jakiegoś wielkiego spektaklu się nie spodziewam. Może dobrze, może dostaniemy właśnie wielki spektakl, co mnie bardzo zdziwi i ucieszy. Walka oczywiście w stypulacji No Holds Barred. E, nie ma tutaj dodatkowych stypulacji. Oczywiście jeżeli przegrana będzie, to jasne jest, że streak jest przerwany. Jeżeli będzie przegrana Undertakera, ale nie ma stypulacji, że jeżeli Triple H przegra, to odejdzie i zakończy karierę.
Nic z tych rzeczy nie będzie, no Triple H dalej będzie walczył, chociaż coraz bardziej okazjonalnie tylko. Może go wcisną w jakiś program na parę pay-per-view, ale też nie sądzę, żeby on był już stałym i czynnym wrestlerem, tak jak to było kiedyś. Sama walka, tak jak wspominaliśmy, nie nastawiajmy się na nic epickiego, jeśli chodzi o umiejętności ringowe, choć to są dwie wielkie ikony, no bardziej liczymy tutaj na publikę i na Shawna Michaelsa, który będzie pewnie często pokazywany, jeśli obaj będą leżeć na <laughs> ringu, a tak będzie, no Shawn będzie dopingował Triple H'a, ale streak nie zostanie przerwany, nic na to nie wskazuje. Bardziej obecnie mnie ciekawi to wejście Triple H'a, bo jeśli to będzie Nothing Else Matters, to jestem pewny, że kilkukrotnie go obejrzę przed y, autentyczną walką.
Dokładnie, też ten, jeżeli ten, ten się pojawi, bo tam było oczywiście forumowicze spekulowali, że może Enter the Sandman, czy jeszcze tam jakieś inne utwory Metalliki. No myślę, że właśnie Nothing Else Matters, jeżeli będzie, to będzie dobry, dobry, dobra zapowiedź tej walki. No i przejdźmy teraz do main eventu, który jest w tym momencie jako main event zapowiadany. Miz versus John Cena o pas W W E. W to wszystko jeszcze ma być zamieszany The Rock oraz Mizowi ma asystować jego wierny pomocnik Alex Riley. Kilka słów, Niko, o tej walce.
Kilka słów.
Ale o, o, o walce, ale o Rocku jak najmniej.
Okej, okej, no ale myślę, że on wiele wniesie w ten pojedynek, gdyż no, mm, jeśli chodzi o umiejętności ringowe obu panów, no to wątpię, żeby zwolenników było wielu.
<laughs> Dokładnie.
Bardziej tutaj cieszymy się z tych prom, które były na Raw i całej tej rywalizacji dwójki świetnych mówców.
O wiele lepiej, o wiele lepiej się tego słucha, niż się to będzie oglądać w ringu. No ja mam nadzieję, że Miz zachowa pas mimo wszystko, no bo boję się kolejnego długiego title runu Jasia. Miz jeszcze mi się nie przejadł jako mistrz, dopiero co zmienił swój pas na złote M.
Bardzo fajnie się prezentuje i jeszcze ten mikrofon specjalnie dla niego też z odwróconym kwadracikiem.
No. Też fajna innowacja, jeśli chodzi o ringowe technikalia, no to ja niestety będę chyba przewijał, choć, choć powiedziałem sobie, że WrestleMania obejrzę w całości jak co roku. No i liczę...
<laughs> Żebyś nie, żebyś nie wymiękł przy walce, wiesz, mixed tag team match.
Tak, no tam, tam myślę, że każde wejście Snuki będzie niestety przewijane, gdyż ja na nią nawet patrzeć nie mogę. Gdyby ona była jeszcze przyjemna dla oka, to na pewno bym położył się na łóżku i grzecznie obejrzał wszystko, ale w, w przypadku jej wyglądu, no to niestety dla mnie jest zbyt tęga. E, wracając, trzymając się tematu, no już i tak czas nas goni, już i tak mocno przekroczyliśmy, myślę, że nas nie zabiją, bo to specjalny odcinek. Ach, no ja stawiam na Miza tyle, no nie możemy się wypowiedzieć o umiejętnościach ringowych. Kazałeś mi nie mówić o The Rocku, nie mówimy, nie, nie mówi,
No to wspomnij, to wspomnij jeszcze kilka słów o ewentualnej jego interwencji.
nie mówimy o The Rocku, no ewentualna interwencja, mm, boję się, że zaatakowany zostanie The Miz, a W W E pójdzie w prosty manewr, po prostu gdy podczas ostatniego segmentu Cena wygłosił promo w kierunku Rocka, tak ten zrozumiał swój błąd i wszystko będzie, skończy się na przytulaniu dwóch face'ów, podaniu sobie ręki, może nie przytulaniu, ale podaniu sobie ręki w, o, na wzajemnym szacunku dwóch panów, podniesieniu ręki nowego mistrza, no pff, nie chciałbym, żeby tak się stało, ale ciągle taką wersję mam w głowie, byłaby głupia, wiemy to, wiem, wiem co mówię, wiem, że to jest nielogiczne, no ale niestety taki jest wrestling i takie coś mogą zrobić, zważywszy na fakt, że ani Rock nie będzie raczej odchodził jako ten zły, ani Cena nie przejdzie tego heel turnu, więc
No właśnie, ja bym się tu chciał przychylić do tego, co Raven napisał, że y, to jest najlepszy moment na heel turn Johna Ceny.
to jest świetny moment na heel turn, ale się nie odważą.
To jest jedyny moment. Już to lepszy niż SummerSlam. No ja wiem o tym.
Słowa, słowa z ostatniego Raw, kiedy Cena powiedział, że kiedy wychodzi na ring, to zawsze jest sobą, mogą nam jednak podpowiedzieć, że on tym sobą pozostanie, tym potulnym Jasiem, który rapował będzie już niestety tylko <laughs> okazjonalnie, chyba że wyda swoją nową płytę. No i będzie kolorowy i głównie mm, będzie jego target to będą najmłodsi widzowie.
Dzieci. Tak jak to zresztą powiedział, że jest z tego dumny.
No właśnie.
A zastanawiam się jeszcze w tej walce rola Alexa. Co ciekawe, co, co, czy, czy zostanie gdzieś tam zdzielony przez, przez Rocka, czy przez Cenę, czy, Czy zainterweniuje? No nie wiem. No.
Myślę, że to największy szczęściarz, że jest w takim gronie i będzie w main evencie WrestleManii. No, mimo że dopiero niedawno trafił do rosteru W W E, tak jest najwyżej w karcie, jeśli się czepiać szczegółów, bo wielu z jego towarzyszy z N X T trafiło tam, gdzie ich miejsce, czyli na Florydę.
Z powrotem.
Y, Może się tylko cieszyć, ale na pewno nic nie wniesie, nie będzie żadnej różnicy, on będzie tylko skakał i skończy tak, jak zwykle kończy, czyli na swoich czterech literach.
Dobra, i teraz szybki type, typer. Walka yy, The Corre versus Kane, Big Show i reszta.
Corre.
Sheamus, Daniel Bryan.
Daniel Bryan.
Yy, Mixed Tag Team Match.
E, Snooki.
Rey Mysterio, Cody Rhodes.
Rey Mysterio.
Randy Orton, C M Punk.
Randy Orton.
Lawler, Cole.
Lawler.
Edge, Del Rio.
Del Rio.
Triple H i Undertaker.
Undertaker.
No i The Miz, John Cena.
Miz.
Dobra, i tym optymistycznym akcentem <laughs> Podsu- będziemy już podsumowywać to wydanie specjalne. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się. Tutaj chciałbym jeszcze skierować kilka słów podziękowania w stosunku do osób, które pomogły mi przy realizacji tego projektu, jeżeli chodzi o, o stronę techniczną. Sam projekt pojawi się już na oficjalnym kanale Attitude i pod jego szyldem. Chciałem podziękować Sixowi, Sixkillerowi, który przygotował to logo, które widzicie. Program, mogę już oficjalnie powiedzieć, nosi nazwę Tydzień według Vercyna. Proszę nie mylić ze światem według Jacka z T V N-u, ani światem według Kiepskich. Natomiast podziękowania dla drugiej osoby, dla Xero, który przygotował intro, które też mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak, jak ty, jak widziałeś to intro jeszcze przedpremierowo, Niko, jak, jak ci się podoba i to, to logo?
Generalnie jestem jak najbardziej za, za muzyką w, w tym intrze oraz za tym y, kręcącym się trójwymiarowym kwadratem. Aczkolwiek jeden taki news, a co będzie, jeśli zmienisz awatar? Bo tam na koniec y, w tym kwadraciku jest bodajże T W Vercyna, a później jest T N A, W W E, a na koniec prezentuje się twój awatar.
Tak, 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 tak.
No,
Nie zmienię, no już nie, nie mogę zmieniać, no trudno.
aha, generalnie no, jesteś skazany albo na ten awatar, albo po prostu na późniejszą zmianę intra.
<laughs> Nie, logo, logo, intro zostanie tak jak, tak jak jest. Myślę, że awatara nie będę zmieniał, bo mi się bardzo podoba. No i jeszcze teraz taka mała zajawka. My nagrywamy, jest godzina jedenasta. Nie wiem, zaraz sprawdzę od razu. Yy, pojawi się dzisiaj lub już się pojawił. Jeszcze się nie pojawił, ale pojawi się na pewno, bo my już będziemy to wrzucać wieczorem. Yy, wywiad z gwiazdą N B A, z naszym słoneczkiem w Stanach. Z kim, Niko?
Marcin Gortat! I mam nadzieję, że nie popełniłem babola w imieniu, bo właśnie się zastanawiam, czy on ma na pewno Marcin na imię.
Dokładnie. <laughs> Tak, Marcin Gortat, zawodnik Phoenix Suns. E, wywiad specjalnie dla Attitude, ale o tym już dowiecie się wszystkiego od A X-a w newsach. Mam nadzieję, że jeszcze około południa już się pojawi ten wywiad i my nie będziemy spoilerować.
No generalnie ja wypada tutaj pochwalić, no skoro już rzucaliśmy takie mm, pochwały i podziękowania w stronę Six Killera i Xero za intro, to ja mimo wszystko apeluję do wszystkich użytkowników, żeby docenili to, co zrobił Axe, bo naprawdę jest to godne podziwu. Nawiązał kontakt z celebrytą naszym, który za oceanem robi teraz oszałamiającą karierę i jest gwiazdą swojej drużyny, czego raczej nigdy nie oczekiwaliśmy po Polakach w N B A, więc próba nawiązania z nim kontaktu jest już godna podziwu, a to, że mu się udało, jest, wymaga naprawdę oklasków.
Dokładnie.
N!KO winszuje Axowi za jego robotę, którą włożył.
No to tyle w tym specjalnym odcinku. Śledźcie kanał Attitude, gdyż tam będziemy już na stałe, razem z, mam nadzieję, VTube, czyli vlogiem Rafikowym. No to ponownie tym optymistycznym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Już mogę oficjalnie powiedzieć, tygodnia według Vercyna. Zapraszam na siódmy odcinek, gdzieś to będzie odcinek sześć i pół. Eee, dziękuję mojemu gościowi, którym był N!KO, czyli kapitan Charizma, jedna druga charyzmatycznego kraju wiśni, głos Attitude Mówi.
Kwiatu, kwiatu wiśni.
Dziękuję, Niko. Kwiatu wiśnia, kraju wiśni.
<laughs> Drugi, drugi raz, drugi raz się pomyliłeś, pierwszy raz stwierdziłem, że to no wiadomo, na żywo można powiedzieć, lecimy, nie będziemy edytować, więc y, pomyłki się zdarzają.
No dokładnie, no wiesz, Japonia to mi się kojarzy z krajem wiśni, więc kwiatu wiśni, charyzmatycznego kwiatu wiśni.
Wiadomo, to wiesz, ja, ja odpowiadam za pierwszą część tej nazwy, dwie, dwa kolejne wyrazy to już <laughs> jest Jean, więc tamtejsze pomyłki to on się może czepiać, ja przymknąłem oko.
Także jeszcze raz dziękuję, N!KO, i do usłyszenia.
Dzięki wielkie, na razie.